Among the last survivors of the Aztec people. They are in great danger, and it is vital that we find an antidote. However, none exists in this world. Travel into other worlds and bring back an antidote capable of eliminating this blight.
I witam, witam, od drugiego pytam w Loki. Z tej strony Izuel. No i zaczynam tak nietypowo. Bo zauważyłem... Ojej. Muszę sobie przypomnieć klawiszologię tutaj. <laughs> Dawno nie grałem. I właśnie dwóch z was doradziło mi pójść do Egiptu. Do krainy dwugarbnych, jednogarbnych cystern. Do świata, gdzie spora ilość bogów ma zwierzęce twarze. Do mumii, przerośniętych zegarów słonecznych. Do miejsca, gdzie tyle jest piasku, że może przypominać to gigantyczną plażę. Jak i do miejsca, gdzie jest jedna strażniczka dusz, która miała wielu ojców. Znaczy nie strażniczka dusz, strażniczka świata umarłych. Chyba, no chyba tak. Z tego co pamiętam. No to czas wejść do świata Egiptu. Bomba. No dawno w to nie grałem. Grałem, a nagrywać to już nawet nie wspomnę. Chyba z około miesiąc minął ostatnio, odkąd coś wrzuciłem. Aha. Dolina Byków. Gdzie to jest? Chyba... U Greków? A tak, i to jest też świat, gdzie rzeka wylewa co jakiś czas, bo i to jest jedyne źródło właśnie wody i nawodnienia.
Izyda to chyba była... Bogini.
Welcome to you. I was told of your arrival. I do not mean to question your story, but certain elements are hard to comprehend. Pass into other worlds and launch a conquest to extend his empire would make sense, especially for one so treacherous as he. I would like to help you in your quest, as our destinies are linked. Go to Seth's tomb and check on the state of the burial chamber.
Set jest bratem tej głównego boga Ozyrysa. Teraz mogę tutaj oddawać swoim bogom? Tak, mogę. Co ciekawe i dziwne. Set tutaj jest takim właśnie złym bogiem, bratem Ozyrysa, co ciekawe. I tak, i jest przedstawiany jako z głową nieznanego zwierzęcia, chociaż mi trochę to przypomina mrówkojada.
I have a request of you. The potion that I am making is lacking vital ingredients. Find me the sting of a scorpion, the leg of a scarab beetle, and the skin of a desert worm. Once I have them, I can finish my work.
Rozumiem, że skorpionki tutaj nie są malutkie, że można spokojnie butem zdeptać. Ani skarabeusze. No na pewno nie, pewnie są wielkości autobusu. Dobra, może autobusu niekoniecznie. Ale człowieka na pewno. Okej, jak wygląda tu mapa? Dziwny napój. Okej. O mój Boże. Już mam dość złe skojarzenia od skarabeuszach po obejrzeniu Mumia powraca. A w tej wielkości to jeszcze przesada.
Miałem nie zbierać już białych rzeczy, bo za dużo znajduję. Kawałek srebra to na pewno. Na pewno. Pięknie pająk załatwia. Noga jest. Aha. Dalej mam w tą stronę iść, okej. No i co u mnie tutaj słychać? No staramy się jakoś żyć, oddychać, odpoczywać. Wakacje się kończą powoli, niestety. Trzeba myśleć dalej nad swoją przyszłością. I co więcej tutaj dodać? Nic. Nie, chciałem sobie coś przypomnieć o niej, ale głównie ja wolałem mitologię grecką bardziej. Może w kolejnych let's play, w kolejnych odcinkach będę lepiej przygotowany, bo teraz nie miałem za bardzo do tego głowy. Tak mi łatwo idzie, bo to jest taka chyba podstawowa nauka. Dobra, co tu mamy?
A wiecie, co mi się tutaj najbardziej właśnie podoba? Bo ja znam historię Seta i Ozyrysa. Właśnie Set jest jako... No w każdej chyba starej... tej... No. Starej religii jest jakiś zły Bóg. W Egipcie właśnie to był Set. A Jezu. Mam to na końcu języka, nie mogę się wysłowić. Set tak kochał swojego braciszka Ozyrysa, że go zabił i poćwiartował, żeby się nie dało go wskrzesić. Milusi brat, co? Właśnie taka jest najlepsza braterska miłość. Aż na zabój. Oj, nie to. O, żeż ty! Wy kpicie, czy o drogę pytacie? Już mam ciarki. O, słudzy Seta? No, chociaż w Egipcie to wiadomo, że trzeba ich spotkać. Ale też się można ich spotkać w świecie wikingów. Wiecie, może dojdę do tej!
Do tej świątyni Seta i zobaczę, co tam chodzi. A później co najwyżej zakończę, pouczę się z historii egipskiej, znaczy nie historii, tu, tylko właśnie mitologii o bogach, żeby tak nie nubić. I pewnie tutaj większość z was to pewnie zna lepiej, to już się łapie za głowę i mówi, co ja pierdolę. O! I tak idę w dobrą stronę. Te robale to są nieumarłe? Bo kurzą się jak właśnie nieumarli. No ale jeden jest plus w Egipcie. Drogi nie są zatłoczone. A jak wyglądają te drapieżne ptaki? No, chociaż dobrze zrobili, że dali sępy. Gdyby dali orły, to bym się na serio zdziwił. Ile? Gdzie ty? A ile za tego? Nie opłaca się tutaj przebywać za bardzo. Tyle dostaję co nic. Bym musiał chyba kilka razy oczyścić takie miejsce, żeby zaawansować.
Jak ja kocham, jak mnie walają właśnie w takie rzeczy. Spadać. Szkoda, że nie mam fleta. A, tak naprawdę to wąż nie słucha muzyki. Bo nie ma uszu. Tylko właśnie wibracje wyczuwa. Więc może można grać wężowi jakąkolwiek melodię, byle to ktoś zrobił doświadczony i wiedział jak. A to tylko chodzi o wibracje. Chociaż zakładam, że dla ludzi lepiej właśnie słuchać jakąś taką melodyjkę ładną niż pitu pitu pięciolatka, który gra na flecie. I dmucha jak chce i bez żadnego takiego składu i składu. O mój Boże. Większego robala nie było. No, mniej więcej mógłbym teraz wrócić. Ale jeszcze nie. Nagroda, mała nagroda PD, średnia nagroda w złocie, silny egipski lekki napierśnik. Łe! Nawet nie ma co wracać. O! Już jestem przy świątyni.
A tak. I jedno mi się podoba właśnie. Zapomniałem powiedzieć też o tych bogach tutaj. Że tutaj jest taki jakby... No. Jakie to było słowo? No wiecie, takie... Aj. Ciągle zapominam. No poduczyłem się, co by mówić, a i tak zapomniałem. Odezwę się, jak sobie przypomnę. Na pewno sobie przypomnę. Wybaczcie znów na chwilę. Znaczy <laughs> nie znów, tylko wybaczcie na chwilę.